Wielokrotnie Zakład Ubezpieczeń Społecznych przypominał emerytom o szansie na zwiększenie wysokości swoich świadczeń. Możliwość ta dotyczy osób, które odnajdą dokumenty potwierdzające przebieg swojej pracy zawodowej. Po dostarczeniu nowych dokumentów ZUS przeliczy emeryturę na nowo, co jest szczególnie istotne dla tych, którzy pracowali przed 1999 rokiem i mieli odprowadzane składki. ZUS może przeliczyć wysokość emerytury na wniosek seniora w trzech głównych przypadkach. Gdy emeryt przy składaniu wniosku o świadczenie nie dysponował wszystkimi dokumentami potwierdzającymi okresy ubezpieczenia. Gdy obecnie emeryt może udokumentować zarobki za lata przed przejściem na emeryturę lub zarobki uzyskane po przyznaniu świadczenia. Gdy po przyznaniu świadczenia emeryt pracował lub opłacał składki na ubezpieczenia społeczne. Warto zaznaczyć, że jeśli emeryt nie posiada nowych dokumentów wpływających na wysokość emerytury, składanie wniosku o przeliczenie świadczenia jest bezzasadne, a ZUS odrzuci taki wniosek. Przed 1999 rokiem ZUS nie prowadził indywidualnych kont dla ubezpieczonych, co oznacza, że wiele osób musi dostarczyć dokumenty potwierdzające zatrudnienie i wysokość wynagrodzenia sprzed tego roku. Do dokumentów, które mogą być potrzebne, należą świadectwa pracy, zaświadczenia o zatrudnieniu i wynagrodzeniu, legitymacje ubezpieczeniowe, umowy o pracę, książeczki wojskowe. W przypadku braku dokumentów emeryci mogą potwierdzić okresy zatrudnienia zeznaniami świadków. Wymagane są co najmniej dwa świadectwa, najlepiej od byłych współpracowników. Ponowne przeliczenie emerytury może być korzystne szczególnie dla kobiet, które przed 1999 rokiem wychowywały dzieci. Mogą one doliczyć do kapitału początkowego maksymalnie 6 lat opieki nad dziećmi. Dodatkowo kobiety, które płaciły składki do OFE i przeszły na emeryturę przed 1 października 2017 roku, również mogą skorzystać z tej możliwości. ZUS zachęca emerytów do zbierania i dostarczania dokumentów, które mogą wpłynąć na wysokość ich świadczeń. Przeliczenie emerytury może przynieść znaczące korzyści finansowe, dlatego warto skorzystać z tej możliwości, zwłaszcza dla osób, które pracowały przed 1999 rokiem.